siedemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego roku, oddział czterysta siedemnaście B na skraju pól i lasu przy drodze utwardzonej, jedynej utwardzonej w tej części lasu. Zresztą tu nie można wjechać inaczej i wyjechać, gdyby obok tego dęba nie przejechać. Właśnie, jechać, nie jechać. Otóż dąb ma dwa metry, przepraszam, trzy metry siedemdziesiąt centymetrów i kwalifikuje się na pomnik przyrody. Mówiłem o tym leśniczemu dawno temu, w tamtym czasie jeszcze. Może on się niezbyt łapał do pomnika, bo yy, było wtedy bodajże chyba trzy osiemdziesiąt, ale już miał zadatki na tego typu drzewo, bo wiadomo, że nie przyrósł tych centymetrów w ciągu tych dwóch, trzech lat aż tak wielu. W każdym razie pomnik przyrody. Leśniczy powinien to drzewo zewidencjonować, obmierzyć, opisać. Niekoniecznie otablicować, bo to w końcu nie chodzi o to, żeby wszędzie była tabliczka, ale powinien o nim wiedzieć. Powinno być to gdzieś ujęte, że jest takie coś, bo takich dębów jest niewiele. Tu się tak składa, że w tym leśnictwie, że w tym leśnictwie takich dębów jak ten jest kilka, może kilkanaście. Ja postaram się część z nich znaleźć, część już znalazłem, ale miałem kiedyś taki plan, żeby to zrobić, podobnie jak sprawę y, tych sosen, które mają na sobie spały żywiczarskie, ale moje plany, że tak powiem, diabli wzięli razem z tym, że zwolniono mnie z pracy, więc teraz sobie mogę jak kopostronny obywatel pochodzić, popatrzeć i zwrócić na to uwagę w jedyny jaki sposób, jaki mogę, czyli zamieszczając to w internecie, bo choć i tam trudno jest zwrócić uwagę na pewne rzeczy, bo są ludzie, dla których las jest wartością żadną, a co najgorsze, ludzie ci w lasach pracują. No niestety te zmiany może nastąpią, ale to trwa.